Siemaneczko widzowie. Cześć jeszcze raz. Daily Cesik widzowie, tutaj no, jest z nami oczywiście Grouzzy,
Witam, witam.
Frakol,
Witam, witam.
to jest gość oczywiście. No i co, Trosz, proszę tutaj opowiedzieć Grouzzy, w tym czasie rundkę odpalam. Miraża, tak?
Eee, dobra, Miraża, dawaj.
Nie, żaden miraż.
Dobra, Dasta.
Miraż.
Dust!
Miraż.
No.
Gaz.
Miraż, bo to jest moja mapa, ja, ja tam będę miał dwadzieścia kili. Dobra, Grouzzy, opowiadaj.
Dobra, widzowie, ogólnie to jest tak. No wiadomo, Firoax, progracz, Grouzzy, progracz.
<laughs>
Ale tutaj jest jeszcze jeden gość. Pierwszy raz jest na odcinku. Także chłopak, chłopak się troszkę stresuje, tak?
I gówno.
To może Frakol się przedstawi może, tak na start.
Siema, jestem słabym graczem, będą mnie dzisiaj kierować, tak?
No, plan jest taki, że po prostu niedawno zaczął, nie ogarnia jeszcze troszkę, nie ma jakiegoś wybitnego sprzętu, także dzisiaj mu pomożemy troszkę, powiemy na przykład co lepiej robić, a czego nie robić. I no damy mu parę wskazówek i chłopak po odcinku na pewno będzie lepszy, tak?
No właśnie.
A ile to wczytuję? Powinno być półtorej minuty, a wczytuję kurwa.
O. Ładna mapka.
Ja kompletnie nie ogarniam.
Spokojnie nauczysz się, tak? Na rozgrzewce sobie po, popatrz.
Będziemy ci mówić, gdzie chodzić.
Dobra.
No i widzę w ogóle takie pytanka. To marszczy Freda. Bo ja nie. Żarcik.
No ja muszę się pochwalić, że ja marszę.
Dobra, Frakol.
Ja.
Idziemy tu.
Ładujemy ich, chłopie.
Chodzę za wami.
<clears throat> Ładujemy ich. Je.
Patrzę, pa, patrzę pałac.
Nice, dwie głowy. Nie gadaj, że znowu cheaterów mamy.
O, jest cheater!
No właśnie.
A przy ścianę rozjebał.
Skłoś.
Uciekam stąd.
No Boże, cheaterzy, cheater znowu, no Boże, no.
Aha.
Dole!
Ej, nie, bo każdy zabił kogoś innego.
Kurwy jebane.
Co jest? Oni mają jakąś taką taktykę.
Jeden zabił czterech i jakiś typo zabił jednego, kurwa.
No właśnie.
Pedały jebane.
Ej, bez kitu! Jeden zabił czterech, a jakiś porno trzy trzy zabił jednego.
Mamy, za, mamy zero kill, no halo.
Jakiś jeszcze z Ukrainy w ogóle chcę powiedzieć.
No nie da się przejść, Boże. Two mid. Tak, informacja piękna.
A W P?
Mhm.
Skąd on ma A W P?
No bo to jest ten, który zabił czterech, no kurwa.
Wiktor!
No co?
A Wik-, ty normalna le-, reakcja, tak? Ziomek po jednym meczu ma A W P, a ty nic.
No, no co ja zrobić?
Zacząć się drzeć.
No no.
Chłop zabił... Chłop ma A W P po jednej rundzie.
Zajebisty cheater, kurwa.
Nie da się grać, Boże widzowie, usuńcie go.
Widzowie, usuńcie cheaterów.
Stawcie go.
No.
Cheater, kur...
Na A W, na A W P z midem. Na midzie...
O kurwa.
Na midzie jest za A W P, tam chyba nawet nie ma co wchodzić.
Taktyki podpowiedzieć, jak my tu gramy z cheaterem.
No co jest?
Kurwa są pedałami jebanymi, kurwa matki.
Mam full tutaj, idę stąd. Na, nie ma nikogo na midzie, jest tylko...
To... No a?
Na A, full A, full A.
No to chodźcie no, musimy chronić to A.
Dostał. No c-.
Ty dwa kile.
Hmm.
No, no. Fajnie się gra. Fajnie się gra na cheaterów, szczerze, bardzo fajnie.
Oh yeah, Mister Krabs.
Nie da się grać. Ajajajajaj. Drzwi! Proszę no. No drzwi zamknijcie no. Jakie deroty. Nie, ja muszę sam zamknąć.
Pora umierać.
Zabiłem. Tego cheatera zabiłem!
No ja byłem, a musiałem jakieś drzwi zamknąć, no.
Boże, ej, ja
No a jeden jest same heady.
Nie da się nic robić.
jestem jakąś bestią. No. Ale musiałem zraszować, bo... A z tej rundy i tak nikt nie... Aha. A ten se co, wyczarował A W P?
Bił trzech to chyba też.
Za zabierałem, zabieram mu A W P śmieciowi.
Na midzie jest dużo ludzi.
Zabieram, A W- zabrałem A W P śmieciowi.
A reszta...
Leży jeden.
Łatwo, zabijam śmiecia cheatera jebanego.
Gdzie był?
Na midzie.
Mam!
Łatwo!
Brawo!
Patrz na mida.
Ale co on tam pieprzy po chińsku, Boże. Idę na mida i ich i jadę, tak?
Nie idź na mida, bo cię zdejmą w sekundę.
Ale ja idę, ja idę ich zdjąć. Patrz. Patrz, i leci. Nie ma, nie ma na midzie. Jednak jest.
Dead. Dead jeden z mida, Wiktor.
Na A.
Idę.
Don't stop, don't stop.
No.
Default firebox, firebox. Default and firebox.
Sam jestem, zajebiście.
No na trzech.
Nie, wy- nie, nie zrobię tego.
Na dwóch.
No widzisz, nawet byś nie wydefował bomby.
Nie, idę sejfować za wupą.
Idę z tobą, Wiktor, na mida, bo
Nie wiem w ogóle.
Uh, blue, can you give me drop? Someone drop.
Dobra, biorę Auga i
Czekaj, co?
on chce, żeby mu coś dropnąć, ale ja, my nie mamy.
Ale co?
Broń.
Jaką?
Jak to jaką?
No prosił o jakąś konkretną broń.
Nie.
Coś, ile, ile was tu nam idzie?
Tu jest.
Ile was tu na oknie?
Są na midzie.
Pa patrzę tu.
Dead, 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 dead.
Smoka rzucam.
Wbijam się.
Under.
Mhm.
Łatwo. Bomba jest na underze.
Bomba leży.
Było tam łeb. Jak bi, jak tam łeb widziałem. Kurde! Albo dwóch jest, aha, dobra.
A za głowę dostał.
Na mid, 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 no chowaj się.
<laughs>
Dostałem głowę.
No scope'a głowę z S S G mu dałem niechcący.
No <laughs> ja w ogóle nie...
Wezmę ci te S S G, ale masz mnie nie bić.
Uciekaj stąd. Uciekaj.
O.
Dednie, dednie, dednie.
Nie.
Jak ja pier...
Boże.
O, co? To bla.
Nie
Szmata pierdolona.
Bla.
Oh, why? Why?
Ludzie, nie wiem.
Żadnego B.
Idę marszyć Freda, cześć.
Chyba nie wiem, oni sobie nie, zma nie zmarszyli sobie Freda i się cieszą.
Elo. Wyszę.
Chyba, bo jeszcze nie są w tym wieku.
Mm. O, posuń dupsko, Grouzzy.
Z Negewa będzie napierdalał.
Nie ma Grozjiego. Walę Grozjiemu heada, patrz.
Sam zostałem na A, fajnie. Chyba dwóch na mnie. Wszyscy A.
Zabieram Negewa.
Chyba poszliście.
Nie! Nie da się grać, Boże.
Widzowie, nie gramy nigdy więcej w życiu turniejowych.
No nie gramy nigdy, Boże. Ja raszuję w dupie.
Don't stop, don't stop. Don't stop. Не останавливайся, немного.
I co, i nadal loading.
No dawaj ogień, wszyscy.
Fajnie.
No zabrał mi killa.
Dzięki.
Nie,
To ja byłem.
Zabrałeś mi killa.
nie, co? Taka kurwa.
On the mid two, on the mid two.
Plant. Dwóch i on, ta, ta dwójka ma totalne zero. Ta, co została. To blad. Jeba, twoją matku jebał, blad.
Nie da się grać! Ja zostawiam tą bombę.
To chcę bombę, bo ja na tej mapie nie ogarniam.
Bomba klat, bla.
Firoax, masz bombę. Kurwa, wypierdacie to?
Bomba klat.
Go big.
Bo nie dzwoni.
Bomba klat. No ej, blad.
O.
Kurwa, będzie do mnie wyzwaniał.
To kto w mnie strzela?
Mm.
Co on robi, Boże? O, dobrze.
Mm. Plecy im zrobił. Boże, robi... Stawiamy tą gierkę na odcinek, czy robimy coś nową?
Stawiamy to i mówimy, że nigdy w życiu nie gramy turniejowych.
<clears throat>
Co jest?
Bo ja nigdy w życiu nie będę już grał.
Człowieku, jeszcze będę musiał oddzwonić do bo mi ciągle wyzwaniał.
No i gówno w dupie teraz.
No bo on chce do ciebie na noc pewnie iść.
Przegrana. Do jednego nas zrobili.
No chcę, ale nie, nie powiem, że się mam.
Dobra, widzowie.
Nigdy nie gramy turniejów, bo są sami cheaterzy i do wyjebania to elo.
Koniec odcinka, nara!
All day, just to keep the lights on. All day, every day I was trying to get good. Always.